Volkswagen Sharan Alhambra. Słuchajcie, lampy Xenon, no tak naprawdę powinny być perełką taką na drodze i świetnie oświetlać drogę, a często jest tak, że po prostu brakuje mi słów. Świecą jak znicz nagrobny i świecą gorzej niż zwykłe lampy. Dlaczego? Słuchajcie, mam tutaj wymontowany pro, projektor, czyli soczewkę z tej lampy. Tutaj montujemy żarówkę. To jest lustro. Tutaj jest przesłona soczewki, szkiełko soczewki. Słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda w środku. Jeszcze tego nie rozbieram specjalnie, żeby wam pokazać. Żaden fotomontaż. Słuchajcie, lustro, które powinno odbijać światło, jest całkowicie zniszczone. Mianowicie pod wpływem temperatury żarówki, która naprawdę jest cholernie gorąca, ta cieniutka warstwa aluminium, która tworzy lustro tego projektora, z biegiem czasu ulega uszkodzeniu i to na początku jest lekko przydymione, okopcone, aż do całkowitego spalenia, tak jak w tym przypadku. No i wybaczcie, ale nie ma prawa to świecić. Po prostu lampa z takim projektorem nie będzie oświetlać drogi, strumień światła nie będzie z tego wychodził. Można tutaj się bawić w wymianę żarówek, mocniejszych, lepszych, go... no różne cuda słyszałem, widziałem. Tak naprawdę, jeżeli nie naprawimy tego lustra, czyli nie napylimy tutaj nowej powłoki aluminium, to ta lampa nie będzie dobrze świecić. No a my teraz wymienimy całe te lustro. Dzięki temu lampa znowu będzie świeciła jak nowa. Mam już ten projektor rozkręcony. Dzięki temu możemy sobie zajrzeć do środka i zobaczcie, co się tutaj dzieje. Nad żarówką no już nie ma tej powłoki aluminium. Paradoksalnie zobaczcie to, co wychodzi z lampy, bo tutaj jest przesłona. To, co wydobywa się z lampy, jest odbite właśnie tą górną stroną, tak, górną, górną częścią tego projektora, bo dół przesłania tutaj ta przesłona, widzicie, tak? Czyli to, co wychodzi z lampy, jest odbite górną częścią odbłyśnika, a zawsze ta część jest najbardziej zniszczona. Stąd słaba jakość światła w lampach, a tak wygląda lustro zregenerowane. Teraz wymieniając te lustro, gwarantuję, że lampa znowu będzie świeciła jak nowa.
Mamy tutaj lustro pokryte cieniutką powłoką aluminium, to się nazywa metalizacja próżniowa. E, znaczy proces, proces re, re, renowacji, tak, napylenia tej powłoki, to to jest metalizacja próżniowa i musi to być aluminium. Aluminium stosunkowo najwięcej światła odbija, dużo więcej niż chrom i inne metale. Oczywiście pomijając nawet farby, to jest bzdura, że malując na jakiś srebrny kolor uzyskamy dobrą jakość światła. Nie wierzcie w to.